Hej, cześć, witajcie! Znowu debiutujemy w reprezentacji Polski. Teraz tylko tak rzucimy sobie okiem, kogo my to mamy w grupie. O, tam było, dobra, ale zobaczymy tutaj. Naprawdę by grupa wyglądała tak samo, tylko jeszcze Austria byłaby nad Polską, a Polska ostatnie miejsce, a naprawdę będzie tak, że wyjdziemy my i Włosi. Zobaczymy pierwszy mecz z Czechami sobie zagramy. Czy tam ktoś gra? Jakiś znany? Ja. Nikt. Petr Cech, no.
Now the opposition possibility.
Doprowadzicie do straty bramki? Jest gol!
The assistant referees on the line because they have to.
Ale spalony. A, dobrze podałem. Wysuniesz go tam na tym skrzydełko.
In the challenge, that's good control.
Pięknie, pięknie. Nie, dobiegł.
That's a clever run by his teammate.
Kurde. Jest obrót, obrót. Ach!
Wonderful effort.
Ach, ach, ach!
He's the goal.
Jak się dawno nie cieszyłem z bramki, aż sobie salto zrobimy.
Something to feel about injuries. Jeff, what can you tell us about this one? And down here, it looks as though he landed actually on top of his elbow.
Świetnie.
That's why he's got so much discomfort.
Ach, dawno nie czułem takiej radości po zdobyciu gola.
That's why, of course, the bench are so concerned.
Bo w Juventusie mi za bardzo nie idzie.
Yes, right up to the minute, as always.
Ale to jest klasowa bramka. Obrót z piłką. Fajnie się gra plecami do bramki w FIFA.
Well, that could change things.
To jest coś pięknego.
Goal that we felt we needed has come along.
Mamy 1-0.
The goal is
Nie tak, nie tak, kolego. Dobra, my jesteśmy przy piłce.
good ball.
Pięknie, pięknie. O, ależ mnie zauważył. Uda mi się zmieścić. I Jezu, super, kaj bal. Tu jest bal.
The post.
Fuck.
As we saw it, we saw it.
Co się stało? Ręką zagrał. 18:30. Co ty godasz?
You see, a look at the to this point.
16:27, ty. Zmień ten zegarek, hopy. Co mi ty źle pokazujesz, ty? Kaj ty mieszkasz, że taki czas masz? No co, 1-0. W 55 minucie wpadła jedyna bramka w tym spotkaniu.
Well, they have done it, and no wonder they're going to the defenders to say they brilliant, well played, lads.
No, oczywiście nie był to mój najlepszy mecz, ale w końcu się odblokowałem, jest bramka. Tutaj Portugalia wygrała, Włosi wygrali. A teraz jak <laughs> w zwyczaju nie zostanie dzisiaj wstawiam. A ciekawe dlaczego? No bo Lewandowski też sobie musi pokopać w gałę. Bo nowy level, fajnie. No. Cristiano Ronaldo. Po jeden. Koncentrat i Lewandowski. Że jak sobie zrobiłem drugi oddech, taką cechę, to tutaj co mecz to gram. A nie, że co drugi mecz, bo zmęczony. Dobra, to co to? Cagliari. O, ale taktyka fajna. Dawaj, debiutancka bramka dla Juventusu musi kiedyś wpaść, nie? It's my time!
Clear it.
Jest, jest! Czyżby to w końcu nie nadejdzie?
Chance for
Ten moment nie nadejdzie w Juventusie chyba.
on this Natural playmaker.
Pa, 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 pa. Jest!
He takes the shot.
O fuck!
What is it?
Ale jest gol!
For Juventus.
To jest ważne. Liczy się dobro klubu. A nie moje bramki.
Playing for the goal.
Chociaż
Not too many players with vision out there for the Well, you have to feel sorry for the goalkeeper there because I think that was a decent save, and when he needed help from his
nie ukrywam, że mnie to smuci. Moja dyspozycja w tym klubie. Kajo tam leca. Zaś byłem bliski wykończenia tej akcji. Możemy to spojrzeć jeszcze, jeszcze raz, przeanalizować. Tutaj. No, byłem źle ustawiony. Uderzałem ze słabszej nogi. Ale mogło być to zagrożenie. Ale to bramkarz spisał się lepiej. Ale dobitka Marchisio wszystko wyjaśniła.
This is a key moment for the manager.
I właśnie schodzi z boiska.
He knows he's got the lead, and he's now going to do his best to try
Zawodnik chyba tego meczu. Jest. Ależ... No, no! No panie sędzio!
Nainggolan.
Jak tak Pigę Neymara wypierdolił, to czerwonego dostał. To nic.
Giaccherini.
Nie ma spalonego. Co ty godosz? Ale ten jest taki szybki, nie?
He's got
Obróć piłeczką, markowanie. To co za... O! Nie. Ja chyba zapomniał wszystko. Całą wiedzę o futbolu. Dobra, dobra. Możecie mówić co chcecie.
Referee has called a halt and it has finished in the end.
Wygrywamy, to się liczy. No, nie jestem w formie. Chyba bym potrzebował jakiegoś odpoczynku. Co, panie sędzio?
Over now to give you classified results.
Dobyś mi jeden mecz odpocząć. Nie, ja zawsze muszę grać. Jak się ma drugi oddech w FIFA, to się zawsze gra. Wtedy nie miał kto miał odpoczynki, ale teraz mogę grać zawsze, bo jestem w pełni sił. Co mecz, co tydzień, co 3 dni, jeden. Ciul. <laughs> Jeszcze raz. Jezu, kurde, co kliknął.
Hi there, everybody. Martin.
Wow. O! Jezu, zaś nie ma, słupek, dobij!
Back to the post.
Jeszcze raz. Kto tam wchodzi to po te piłki? Ależ zamieszania było.
Oh, he gets on the end of the ball there, and he's
Mąż Giovinco, ja schodzę sam do środka. Ekstra. Dzięki za podanie.
brilliant opening.
O!
Goes for goal.
Jezu, ale wolej, pół wolej.
He really troubled the keeper, and it was his weakest point.
Pff, kiepściutko, ale fajne zgranie miał.
I think supporters wonder why professional footballers can't practice on both feet.
Tak krzywo kopnąć jeszcze. Czemu lewą? Czemu lewą? Przecież oni jarali coś, nie? Przecież to jest takie szybkie, no pa. Tryt, tryt. Masz to. Jeden, jeden.
Oh, in goes the cross.
Jezus święty, zamiast samemu to kończyć.
Substitutions at this stage, key moments really, and deciding he's in there with it's a goal here,
Rożny. 90. minuta. Nie, jeszcze nie ma chyba. O, nie ma. Jest gol. LOL. Artur Sobiech pogromcą Juventusu.
surely the winner.
Jeszcze cię powołałem do prezentacji Polski i mnie zastąpisz.
In many ways, this is the great appeal of the game. A team that's given little chance can win as surely.
Kurczę, felek. Porażka. No cóż, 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 cóż.
It's 4, 4, 4, 4, 4.
Porażka porażką. Sobiech zadecydował o wyniku spotkania.
Champions Cup.
Ekstra.
Celtic
Taki Sobiech lepszy niż ja. A ja nade mną jakaś klątwa ciąży. Zobaczymy, jeszcze jeden mecz do rozegrania.
Atletico
Cóż się wydarzy. Czekaj, tu już się robi ciasno.
Is it
Pa, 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 jaki autobus. Już ile już jest? 8 ich, dobra. Widzę, że Chelsea Londyn wszyscy robią we Włoszech.
time, but you're right, it does detract a little bit, that one.
Jest!
And it leads to
No fuck! Czemuś tam stał, człowieku?
Just get the corner.
No, szybkość, moc, energia! Debiutancka bramka! O, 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 je, e, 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 e. W końcu to nadeszło, jest!
Capable of scoring.
Ile można było czekać?
Too many for the opposition.
Ile można było czekać? Ach, łezka wokół się kręci, bo myślałem, że to już jest koniec, że się wypaliłem. Ale jest gol, to przywraca nadzieję i siłę. Wierzę w swoje umiejętności. Czuję się jak nowonarodzony.
Involving makes a challenge here.
O, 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 wciepa? Dobiegnie ktoś? Nie, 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 nie!
Oh, it's a goal, and they pulled it back.
Hernanes, ja. Uspokój piłkę. Znaczy, uspokój piłkę. Uspokójcie grę, chłopaki. Tak prawe skrzydło jest wolne, nie?
Great goal here.
Zaś ten Hernanes, ty. Mieliście uspokoić grę i co? Tracicie, ty.
First goal is given. What a chance here.
O, ile można czekać, ty?
Very good piece of Juventus with the verdict is another 4 minutes of added time.
Już dawno miał pozycja do oddania. Dobra, chuj nie leca, 3-0. Hernanes, po hat-trick. Hernanes, nie, zabójcza prędkość. Hernanes! Jego wieczór. Hernanes.
And it's another goal.
Co on zrobił dzisiaj?
Scored with every shot he's put on target today.
Och, oczywiście mu się jebło tempo 99.
But he's having a field day out there.
Nie? A jak?
Great performance, that goal.
No co tam, co mi tam?
I haven't been for the losing team.
3-1. Wow, co mam? Dawno takie nie widziałem od <laughs> przejścia, od zmian klubowych. No, to mi się podoba. Jest brameczka, czekałem na to. No cóż, w ostatnim spotkaniu w końcu mi się udało odblokować. Mam nadzieję, że już na dobre.
And waiting for you now, results from elsewhere.
Nawet mi w tym Juventusie jakoś za bardzo dobrze nie idzie, bo na 3 mecze 3 punkty. To nie jest zbyt dobra wiadomość. Nie straciłem wiary w swoje umiejętności. Zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Już sam się nie potrafię doczekać, czy będzie hat-trick może? Zobaczymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was. Miłego dnia. Cześć!